Przez ten ostatni weekend uczyłeś się, czy już totalnie odpuściłeś, wyluzowałeś się?
Nie, uczyłem się jakieś, można powiedzieć, 2 tygodnie przed maturą, ale ostatnie dni trochę luzowałem, żeby tą wiedzę poukładać w tej głowie.
No to było kilka dni przed, czy systematyczna całoroczna praca?
Nie, to było raczej wczoraj, 2 godziny przed. <laughs>
Czyli tylko 2 godziny się przygotowałeś do matury?
No, nie ma się co stresować za bardzo.
W liceum sportowym jest czas na naukę, na taką systematyczną naukę przed maturą?
Jest ciężko, ale zawsze jakiś tam czas musi się znaleźć, no bo jednak to są ważne egzaminy i musimy się do nich przygotowywać.
Są twoje i proponuję pierwszą
No jest to dzień szczególny oczywiście, ze względu na to, że uczniowie, którzy ukończyli właśnie klasy trzecie w liceum i czwarte w technikum, no przystępują do najważniejszego swojego egzaminu w życiu.
Czego się spodziewacie na dzisiejszej maturze?
Znaczy, ja osobiście chciałbym potop.
Z tego jesteś przygotowany.
Tak, z potopu nawet film obejrzałem, więc potop by mi jak najbardziej spasował.
Spodziewam się wesela, ale nie wiadomo.
Najbardziej lektury chyba wesele jednak. Poza tym wydaje mi się, że jest możliwość taka, że będzie wesele, ponieważ nie było przez kilka lat wcześniej.
No, młodzież, jak widzę, nie jest zbytnio spięta, zestresowana, przejęta, co mnie cieszy. No i myślę, że powinno być to dobrą wróżbą, jeżeli chodzi o wyniki tegorocznych matur.
Gdybym miał przywrócić czas, to zacząłbym trochę wcześniej, bo to jednak jest duży materiał i nie jest to takie łatwe do ogarnięcia.